Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Pokazuję się Wam solo z jednego bardzo prostego powodu. Film, który zobaczycie po tym ujęciu, powstał kilka dni temu, ale niestety technologia zrobiła nas wiaro i straciłyśmy początek, wstęp do tamtego filmu. I cóż, nagrywam ten wstęp też, żeby Wam trochę powiedzieć króciutko o tym, co dzisiaj zobaczycie. Jak niektórzy z Was wiedzą, przeprowadziłam się. A przeprowadzka oznacza to, że mamy studio. Mamy studio do nagrywania, mamy specjalny pokój, w którym są wszystkie regały, cały sprzęt i tam będą powstawały nasze filmy. Wielu z Was chciało ten film zobaczyć, bo wrzuciłyśmy taki pomysł, że możemy taki studio tour nagrać. Ale zanim studio tour, to pokażę Wam takie klipy z reorganizacji, czyli z tego, jak Anna wpadła i pomogła mi te wszystkie książki poukładać. To, jak ja je tutaj przyniosłam na to trzecie piętro, to to jest kosmos, więc o to nie pytajcie, ale reorganizacja jest pokazana i będą nam różne przebitki, tego typu sprawy, wybuchy, pościgi, więc obczajcie to. A na koniec spotkacie się jeszcze z nami, więc nie zwracajcie uwagi, że to, co mówimy tam na koniec, nie ma trochę sensu w kontekście do tego, co mówię Wam teraz, bo po prostu mówię, straciłyśmy plik, dogrywam to na szybko przed montażem i widzieliście dzisiaj ten film, także idziemy do studia, idziemy do studia, idziemy do studia, czy wyjdę w taki... Może pójdę przodem.
Okej, jak już tu jesteśmy, no to oczywiście widzicie standardowo wszystkie trzy regały, cztery, bo jeszcze ten mały, które były u mnie w poprzednim pokoju. Dostarczyliśmy je tutaj razem z całym zestawem, bo po prostu nie było innej opcji, ale jest plus taki, że mamy tu miejsce na jeszcze jeden może, tutaj na jeszcze drugi za zasłoną i tego typu sprawy. Oczywiście stoją tu nasze lampy, statywy, małe statywy, stołki do nagrywania, torby, które Anna zapomniała wziąć do domu. Są dziwne babciowe firanki, można powiedzieć, ale one są tu nie bez powodu, mianowicie dźwięk. Dźwięk, dźwięk, dźwięk. Jako że mamy tutaj całą pustą ścianę, tam jest nasz green screen i kawałek tej ściany, to echo się niestety niosło srogo w tym pokoju, kiedy tych firanek i zasłon nie było. Zasłony są po to, żeby po prostu wieczorami odciąć światło od osiedla, a w dzień odwrotnie, <laughs> żeby całe osiedle nie widziało nas w tych lampach i żebyśmy my w sumie nie były też prześwietlane przez światło dzienne. No i ze względu na to musiały się te zasłony tutaj razem z firankami znaleźć, no bo jednak ta ściana jest strasznie pusta. Cały czas myślę nad zaaranżowaniem jej w jakiś sposób. Tutaj mamy nasz targowy dyplom, więc stwierdziłam, że może jego tu powieszę w tej dużej ramce, albo pozmieniam ramki z mojego prezentu urodzinowego z naszymi kochanymi bohaterami, narysowane od Ani, tutaj w sumie by pasował, wiecie, zależy mi na tym, żeby tutaj były duże ramki, żeby to echo się jak najmniej ciągnęło. Ciągnęło, niosło. <laughs> Tak, tutaj mamy pościelę i łóżko, na którym będzie spała Ula, jak tylko będzie przyjeżdżała w gości, oczywiście wielka listwa i w sumie to tyle. No najważniejszy jest ten element, tak naprawdę cały ten segment, bo to tutaj będzie działa się magia. Kadr będzie wyglądał zawsze mniej więcej w taki sposób, także możecie się tego spodziewać. Jeżeli będzie nam się chciało, no to będziemy to oczywiście zmieniać i, i, i będzie to zupełnie inaczej wyglądało.
No, także tego. Pozwolę sobie wrócić Wam tutaj z tej strony. Nie wiem, ile tamtych ujęć, które nagrałyśmy z Anną, wrzuciłam tutaj, ile z nich pasowało. Na pewno były przebitki, na pewno ten bookshelf tour, bookshelf tour, studio tour, bookshelf tour, coś takiego. Trochę potrwał, bo tam było sporo tego, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli tak, i do zobaczenia następnym razem. Pa!